Oszuści znów na terenie Ostrowca Świętokrzyskiego działają przysłowiową metodą na wnuczka. Tylko w tym tygodniu było kilkanaście prób wyłudzenia tym sposobem pieniędzy od starszych osób.
W miniony wtorek dyżurny Ostrowieckiej Komendy Policji otrzymał 12 zgłoszeń o usiłowaniach dokonania oszustw metodą właśnie na wnuczka. Za każdym razem oszuści dzwonili do osób starszych, najczęściej samotnie zamieszkujących.
Niestety w jednym przypadku oszustom udało się wyłudzić pieniądze. Mieszkanka Ostrowca straciła 5000 złotych. Oszuści, stosując taką metodę wyłudzania pieniędzy, coraz częściej podają się nie za wnuczka, a policjanta, czy tak jak w przypadku ostatniego zdarzenia, znajomego.
Do 84-latki zadzwonił mężczyzna podający się za jej dobrego znajomego. Powiedział, że uległ wypadkowi drogowemu i potrzebne są mu pieniądze na załatwienie sprawy. Po kilkudziesięciu minutach do tej kobiety zgłosił się młody obcy człowiek, który miał te pieniądze przekazać właśnie jej znajomemu. Kobieta niestety uwierzyła oszustom, wydała pieniądze, gdzie już po bardzo krótkim czasie, kiedy zadzwoniła do swojego prawdziwego znajomego, okazało się, że niestety padła ofiarą oszustwa.
W pozostałych przypadkach osoby wykazały się czujnością, słyszały o takiej metodzie i nie dały się oszukać.
Apelujemy o rozsądek i rozwagę w kontaktach z nieznajomymi, zwłaszcza kiedy do nas dzwonią takie osoby podające się za członków rodziny bądź naszych bliskich znajomych. Nie udzielajmy żadnych informacji na nasz temat ani na temat naszych oszczędności.
W przypadku jakichkolwiek podejrzeń natychmiast powiadamiajmy o tym fakcie policję osobiście bądź telefonicznie pod numerem 997 lub 112.